Bardzo lubię odwiedzać parki, szczególnie kiedy przykładowo jest wycieczka szkolna, kiedy wchodzą dzieciaki do parku i pierwsza rzecz, jaką robią, jak wejdą, to mówią wow! I to jest coś, co cieszy, że są zadowoleni z tego, co tutaj jest. Ponad 4 lata temu wraz z moim wspólnikiem Pawłem Krawackim, pracując wiele lat w korporacji na wysokich stanowiskach, postanowiliśmy coś zmienić i postanowiliśmy wyjść z szuflady i zrobić coś swojego, zrobić coś dla siebie. Przez kilka miesięcy obserwowaliśmy rynek, nie tylko polski, ale i zagraniczny, i zaobserwowaliśmy, że w Stanach Zjednoczonych bardzo dynamicznie rozwija się rynek parków trampolin. Postanowiliśmy spróbować. Stworzyliśmy biznesplan, znaleźliśmy miejsce i wynajęliśmy firmę zewnętrzną, która dla nas ten park zbudowała. I tak powstał pierwszy park trampolin w Zabrzu. Okazało się, że sukces pierwszego naszego parku jest tak duży, że mamy tylu klientów, że nie jesteśmy w stanie ich obsłużyć. Postanowiliśmy pójść dalej i rozszerzyć działalność naszej firmy. Postanowiliśmy stworzyć system franczyzowy dla naszych klientów. Stworzyliśmy cały koncept. Nasze doświadczenia z pierwszego parku przenieśliśmy do pozostałych i na dzień dzisiejszy jesteśmy jedyną firmą w Polsce, która ma swoje parki, ma doświadczenia z prowadzenia parków. Jest firmą, która projektuje i jest też firmą, która buduje parki.
Jump World to place zabaw z trampolinami, w których oprócz zajęć indywidualnych prowadzone są eventy grupowe czy urodziny. Mogą być otwierane w centrach handlowych lub w wolno stojącej hali, jako niezależne parki rozrywki. W całym kraju działa już 8 takich parków. W tym roku otwarte zostaną kolejne 4. Zobaczmy zatem, jak funkcjonuje park trampolin Jump World. Najczęściej za jego bieżące działanie odpowiada menadżer. To on zarządza zespołem i koordynuje pracę parku.
W godzinach porannych, najczęściej jest to godzina 8, otwieramy park i przygotowujemy obiekt pod kątem czystości. Czyli sprzątamy, mniej więcej to schodzi do godziny 10. W dalszym ciągu następuje kontrola obiektu, czy wszystko jest w stanie nienaruszonym, czy na pewno możemy wszystko dopuścić w dalszym ciągu do kontaktu z ludźmi. Po otwarciu obiektu dla klientów zazwyczaj godziny poranne są przeznaczone typowo dla grup zorganizowanych typu szkoły, więc prowadzone są zajęcia wychowania fizycznego przez naszych trenerów. Tego typu zajęcia zazwyczaj trwają do godziny 13, 14. Dalsza część dnia już jest przeznaczona dla klientów, którzy przychodzą indywidualnie, pobawić się ze swoimi pociechami, najczęściej tymi, którzy jeszcze nie chodzą do szkoły i mają troszkę tego czasu wolnego więcej. Po godzinie 15, 16 jest ten moment, gdy zazwyczaj dzieciaki i młodzież wracają ze szkół i przychodzą sobie swobodnie poskakać ze znajomymi.
A już dalsza część dnia jest przeznaczona typowo pod zajęcia zorganizowane. Dzień pracy kończymy o godzinie 21, z wyjątkiem niedzieli, gdzie zamykamy o godzinie 20.
Istotna jest rola trenerów. To pod ich okiem odbywają się zajęcia zorganizowane.
Zajęcia Jump School. Dzielimy je na dwie kategorie, podstawowa i zaawansowana. Skupiamy się przede wszystkim na tym, żeby dzieciaki przychodzące tutaj do nas mogły się fajnie z nami bawić, uczyć różnych akrobacji, oczywiście pod naszym okiem. Są też zajęcia Jump Family, są to zajęcia dedykowane właśnie dla rodziców z dziećmi. Dzieci właśnie w przedziale od 3 do 5, skupiamy się właśnie na najmłodszych naszych klientach. Wspólna zabawa, wspólna nauka, po prostu aktywne spędzanie czasu. Mamy również zajęcia Jump on Board, tu już skupiamy się na deskach, skaczemy na trampolinie, mamy na nogach deskę specjalną do tego przygotowaną. Tak samo wszelkie akrobacje, salta i tak dalej. Wszystkiego można się tutaj nauczyć, przygotować się na sezon, czy to letni, czy zimowy. Mamy też fitness. Panie jak najbardziej przychodzą, fajnie trenują, jest moc na tych zajęciach.
To jest biznes dla ludzi, którzy mają doświadczenie w prowadzeniu działalności gospodarczej, odnieśli już jakieś sukcesy w innych branżach i chcieliby albo stworzyć sobie taką drugą nogę, albo przejść wręcz z tego, co mają, do czegoś nowego, do czegoś dynamicznego, do czegoś, co sprawia im też radość, bo jednak ludzie przychodzą tam się bawić, tak? Wychodzą zadowoleni. To jest zupełnie inny biznes niż na przykład sprzedaż czegokolwiek.
W pierwszym etapie poznajemy potencjalnego franczyzobiorcę poprzez przeprowadzenie z nim krótkiego wywiadu na temat wcześniejszej jego działalności. Po zaakceptowaniu kandydata przez Jump World następuje podpisanie umowy franczyzowej. Gdy zostanie ustalona nowa lokalizacja parku, przystępujemy do prac projektowych. Od tego momentu Jump World prowadzi franczyzobiorcę we wszystkich przygotowaniach do otwarcia parku.
Spotykamy się tutaj, omawiamy szczegóły budowy parku. Średnio projekt jest zmieniany od 5 do 8 razy, od tego, co powstanie jako pierwsze. Takie projektowanie danego parku trwa około 2 tygodni do 3.
Hala powinna mieć powierzchnię od 400 m2 do 3000 metrów. Jej wysokość minimalna to 5,5 metra. Ważne jest, aby hala znajdowała się w dobrej lokalizacji z komunikacją miejską.
W czasie bieżącej działalności Jump World przekazuje franczyzobiorcom sprawdzone strategie marketingowe, szkoli pracowników oraz przygotowuje scenariusze zajęć odbywających się w parku.
To jest najlepszy biznes, jaki znam, dlatego że inwestycja jest spora. Natomiast należy popatrzeć na to w dalszej perspektywie, jak szybko ten biznes się zwraca. No nasze parki, co nie jest tajemnicą, zwróciło się pierwszy park, który otworzyliśmy w Zabrzu, zwrócił się w 8 miesięcy, pozostałe dwa w 12 miesięcy. To przy wielkości inwestycji to naprawdę zwrot jest bardzo duży. I z roku na rok ten biznes się rozwija i z roku na rok mamy więcej klientów w naszych parkach, coraz więcej klientów zna te parki, chce przyjść, chce się pobawić. I myślę, że przez najbliższe lata ten biznes będzie się jeszcze dynamicznie rozwijał.